Andrzej Pawlicki, zawodnik Wojownika Wiktorii Wałcz. Wygrana mecz z zespołem OSP 10-4. W Twoim wykonaniu równie udane zawody, tytuł MVP.
No akurat dzisiejszy mecz wyjątkowo mi wyszedł, tak jak pierwszy w tym sezonie, także się cieszę, a najważniejsze są te 3 punkty.
Na początku mieliście dosyć problemów z zespołem z Przysierska, do przerwy wynik 4-3. Prowadziliście, jednak oni tutaj swoją zawziętością doprowadzili do nerwówki.
Teoretycznie to jest najsłabszy zespół tej grupy, ale jednak walczy i widać to na boisku, że daje radę, chociaż jest technicznie słabszy od reszty drużyny.
Na koniec meczu dosyć brutalny faul Dariusza Grykę, w konsekwencji czerwona kartka. Czy ze zdrowiem Romana Strzykowskiego jest wszystko ok, czy jakaś to może kontuzja jest poważniejsza?
Myślę, że wszystko będzie w porządku na następny mecz. Romek jest niezniszczalny, także da radę.
Za chwilę na naszej hali tutaj pojedynek, można powiedzieć, zespołów, które rok temu spotkały się we finale, Helvetia Strażak. Jakie twoje typy co do wyniku tego meczu?
No moim zdaniem Helvetia jest lepszym zespołem, także myślę, że wygra ten mecz.
Także dziękuję za rozmowę i życzę kolejnych sukcesów.
Dziękuję.